Jak siemanko moi mili u PatAndSona, żeście zagościli, właśnie zaczynamy i z banankiem sobie gramy, SnowRunnerka pojeżdżamy. Witamy serdecznie, witamy.
Tak. Siema. Żyję.
Siema, siema, niezła ściema. Żyje, żyje, tak, my ogólnie to, to jest tak. Ty mówisz żyje, bo my już dawno temu razem graliśmy, ale odcinki dla widzów to się tam w miarę regularnie co jakiś czas pokazują. I oczywiście z banankiem tutaj działamy. Dwa zestawy już przygotowane. W poprzednim odcinku Tatrą z przyczepą było przeze mnie singlowo pojeżdżane, a dzisiaj ja labirynt górski wykonuję, a bananek dostawę do wsi zmajstruję. Więc na mapę spoglądamy i sobie tu najpierw
Ale trzęsie. Ja sobie teraz pada podłączyłem i mogę sobie tak fajnie gazem robić. I chłopy jak, jak normalnie trzeszczy w środku.
no, to gitara. Dostawa do wsi tutaj do, do dostarczenia bananek ma. Dwa razy cement, dwa razy materiały eksploatacyjne. W tych dwóch punktach pobiera.
Jodymy?
E, możesz jechać, bo w sumie i tak jedziemy osobno. Ja jeszcze tylko pokażę tutaj labirynt górski. Na bazę polarną dostarczyć deski jeden raz musimy i po drodze paliwo. E, raczej tu z tej stacji sobie załadujemy i oczywiście pojedziemy. Mm, raczej niedługie dzisiaj będzie spotkanie, ale oczywiście bardzo miłe jest z banankiem pojeżdżanie. Już bananek ci cofam, żebyś miał dobre wyłamanie, bo ja mam i tak w drugą stronę pojeżdżanie.
Ale ja dałem, ja sobie dałem gazu w dechę. O kurde, nie umiem.
A ty.
Łe, nie dobra, wyłączam tego <laughs> pada, bo nie umiem. Na tym się nie da grać. Gram normalnie.
<laughs>
O, od razu lepiej.
A teraz <clears throat> powiem ci, bananek, krótko przed naszym spotkaniem nagrywałem właśnie odcinek singlowy, który poprzednio, jako poprzedni na kanale się ukazał.
Tak.
I właśnie odkryłem modyfikację jako ten, skrzynię wysokozakresową dla większości aut, nie?
No wiem. No.
To już teraz można powiedzieć większością, jak nie wszystkimi będę mógł sobie tak jak ty szybko śmigać.
O kurde, urwało.
Widzę teraz, o kurde, to jak my tak, tak szybko będziemy pojeżdżać, to ci powiem, e, będzie niezła, niezła akcja, nie?
Urwało zderzak. Ej, urwałem zderzak.
Jak urwałeś zderzak?
No został na drodze.
Jak został na drodze?
<laughs> No.
Des...
Goła tatarka jest.
Co ty dajesz? No to ja jadę w twoją stronę, to jeszcze tam jesteś?
No, ale oczywiście, że to tak się nie dało zrobić, bo to nie jest taka gra.
No też właśnie słucham, mówię, co ten mi tu opowiada.
Ten mnie tu wciula robi.
No ale fajnie, jakby się dało urwać.
Mhm.
Ja bym ci urywał.
Ja bym ci urywał. Ty, ja bym ciebie potem urwał.
Czemu?
No. Ja bym ci urywał zderzaki. No co za chłop nie byle jaki. Takie granie to, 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 to wiesz.
Czemu by się urwało?
No samo, a, a kto, kto, tak, na gwarancję, no to na pewno są samochody na gwarancji.
Dałbyś na gwarancję i by przeszło. No czemu nie?
Gwarancja do bramy i się nie znamy.
No tu nie było bramy jeszcze.
<laughs> Z bramy wyjeżdżałeś. Tatrę tutaj z magazynu pobrałeś, z bramy wyjeżdżałeś i dziękuję, tyle. Tyle, co było się do Poznania. Albo do Krakowa dojechania.
A ja już będę zaraz na ostatnim moim punkcie trasy.
O kurde, ale słońce tutaj propsuje, ile ja gazuję. Ej, słabo na tym wysokim biegu, coś słabe te prędkości działają.
Słaba skrzynia.
Jak słaba skrzynia, a, a, ale mam osiem bieg, e, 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 egów.
Za mało mocy. <laughs> To trzeba po prostu umieć na tym jeździć.
Zarządzaj ładunkiem.
PatAndSon.
Na ciężarówkę.
Ja to trzeba umieć jeździć. Ja już zaraz kończę moją trasę, bo ja już przejechałem całą prawie.
Jak kończę trasę, bananek? Przecież ty dopiero wyruszyłeś. A zderzak sobie przykręciłeś?
Nie no, ja... Ja już zaraz będę na magazynie.
A, e, na magazynie, ale to na magazynie to masz jedno do załadowania, potem tam jeszcze drugie.
No ja już pierwsze załadowałam, teraz już na drugie jadę.
Oho, jaki wariat w ogóle, nie byle jaki.
No ja, ty, ja no u siebie na Amurze gram.
No i jeszcze do wsi masz dojechanie.
Dla mnie to są takie łatwe tereny teraz, bo no, na Amurze są dużo trudniejsze. To jest normalnie...
Jaki świr paleta, no to ty, to będziemy codziennie tu SnowRunnerka na kanale prezentować, jak po pięć minut zadanie będziemy majstrować.
Chłopie, u mnie na Amurze jest tysiąc razy trudniej. Ja, ja nawet A W D ledwo co włączam. Ja w ogóle A W D prawie nie włączam.
Mhm. Jaki chłop. Yy, czy to tędy?
Chłopie, na Amurze, jak ja bym cię na Amur zabrał, to byś zobaczył, co to znaczy grać.
A pewnie mnie zabierzesz u siebie na kanale, do Bananka na kanał zapraszamy stale.
No, musimy się kiedyś zgadać.
No, bo tam live'ika coś mówiłeś, że też yy, planujesz, tak? I na Amur mnie tam zabierzesz.
No, bym chciał, nie? Ale chciałbym z tobą.
A, chciałbyś ze mną? No, to...
No, a z kim?
Ja nie wiem, nie?
No to musimy się razem zgadać, nie?
No to wiesz. Termin, data, godzina.
No to ty możesz mi napisać.
To za chwilę.
No.
No.
I cyk, nawracamy, bo już drugi ładunek wzięty.
No i, i, i ja już dojeżdżam.
No to fajnie.
Ja już zada... Nie? O kurde, ej! Ja, ja gaz do przodu, ja, ja, ja do przodu, a on do tyłu jedzie. Ja mu gaz, a on zgas.
Fajnie.
Co za chłop. Ja mu w gaz, a on zgas. Ale od razu gdzieś tam pojadę, tę przyczepę odstawię. Myślę, że możemy tego odcineczka troszkę e, przeciągnąć i, i te przyczepy po, poodwozić, nie? Wait. No jeszcze są dwie przyczepy do stargania, bo mm, jak mnie robiłem poprzednie singlowe nagrania, to jest przyczepa serwisowa i cysterna paliwowa. Także w tym kierunku też pójść możemy i ewentualnie te przyczepy stargać.
No. Ja już zaraz dojeżdżam.
No ja widzę, tutaj mam przyczepę serwisową do kolejnego zadania. E, już będą niedługo, zaraz po tym pewnie nagrywania. No, rozładuj. No i pięknie. Akceptuję. Za zadania nie. Już dziękuję. No to cyk, już wywijamy.
Ja jeszcze troszkę mam.
E, spoko, spoko. Ja sobie tutaj e, dla obrazu e, wrócę z tą przyczepą od razu.
A ja miałem dłuższą trasę, a ty miałeś krótką.
Mm. Tak, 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 ja wiedziałem. Ale ty zawsze lepiej sobie radzisz niż ja.
No.
No. Także na spokojnie, bananku. Ja sobie z tą przyczepką tutaj wrócę. E, od razu ją sprzedam, bo ona już nam raczej nie będzie tutaj na rzece górskiej potrzebna. E, I wtedy, i wtedy gdzieś tam zakończymy, bo ja nie wiem ile, pięć minut? pięć, dziesięć minut gramy? No kurna. Coraz szybciej tutaj te zadania się wykonuje.
No bo to są za łatwe tereny.
No, chyba na to wychodzi, nie? Albo za dobre samochody już są.
Bo na Amurze, na Amurze, ja już się do Amuru przyzwyczaiłem i dla mnie to jest takie, no takie, no czasem są trudniejsze tereny, a czasem łatwiejsze, nie? Ale, ale i tak dla mnie nie jest zbyt trudno.
No, ale wiesz, bananku, yy, czy ogólnie wiesz, trzeba i tak te zadania wszystkie powykonywać.
Raczej przyjemnie.
Jak idzie szybko, to najwyżej ja będę bardziej tutaj kombinował. E, może po kilka zadań pod odcinek będę majstrował i wtedy jakoś, jakoś sobie poradzimy. E, oczywiście na kanale tutaj te rzeczy przedstawimy. Ja sobie tutaj naniosę dwa punkty e, do celu, trzy może niech będą, że tędy pojechać musimy.
I sobie tędy to zrobimy.
Ja już dojeżdżam.
Cysterna zwiadowcza tu jeszcze, a zwiadowcza? To do małego jakiegoś piździka do zabrania.
No to do Tuza na przykład.
No dobra, niech będzie, niech będzie.
O Boże, bo ja źle wjechałem.
O ja.
Źle skręciłem, bo się zagadałem.
A widzisz, to patrz jak jedziesz, bo pojedziesz jak patrzysz, bananku.
No wiem, bo zajechałem na sklep z przyczepami.
A, no to fajnie masz. U. U. To masz fajnie.
Ta ta ręka się trzęsie cała.
Kurde, za, za lekki jestem. W błocie się g-,
Ej, bo, bo Tatra się cała trzęsie w środku.
jak się trzęsie? No, a ty, a co ty byś chciał po tych terenach jechać jak po asfalcie, bez trzęsionki?
No zaraz, zaraz. No ale ja jadę po, po asfalcie i zaraz skrzynia biegów wypadnie mi.
<laughs> Nie, skrzy-, skrzyni to ty nie gub.
Ja się boję biega zmienić, bo mi urwie, urwie mi rękę. No bo urwie mi rękę, chłopie, trzęsie się cała ze strachu.
Skrzyni to ty nie gub.
No bo się trzęsie ze strachu przede mną. Ta, ta, ta Karynka.
Tak, ta, taka karynka? Ta taka karynka, fajnie, fajnie, że taka karynka się trzęsie.
No. No. No bo skrzynia biegów się wypadnie zaraz.
No.
I kierunkowskaz też.
<laughs> Tam kierunków nie ma już dawno.
Fotel też zaraz wypadnie, bo się trzęsie. Obrotomierz eksploduje, bo już dwa razy się przekręcił.
<laughs> Oj, bananek.
No, dwa razy już się przekręcił. Bo za dużo obrotów daje.
A, ja wiem, czemu ty tak jeżdżasz, bo to nie twoje, nie? Bo to moje jest tutaj auto, moje paliwo.
Bo tu jest tylko maksymalnie dwa i pół tysiąca obrotów, a teraz mi wskazuje tylko pięćset, wiesz? Bo, bo już dwa razy u-, ukręciło się, czyli już mam dużo obrotów, jakieś pięć tysięcy.
Dobra, to ja siadam do tuza w międzyczasie, w Borym Lasie.
<laughs>
O, patrz, bananek tutaj ostrz-, chyba...
Aż, ej, bo silnik, silnik mi piszczy. Coś, co to znaczy? <laughs>
Jak ci silnik piszczy, to myszy w silniku masz.
No to dobrze, bo się zarzynają.
Dawno tym tuzem nie pojeżdżałem. Ej, tu przyczepę mamy jakąś małą. A co ona tu robi?
To jechaj.
A co ona tu robi? A ja wiem, co to była ta, y, przyczepa taka, y, ala moja rezerwowa, y, do paliwa, wciąż gotowa. E, przyczepę sobie dołączymy. Od razu się zatankujmy. E, tak, zatankuj.
O, modyfikacja! Odbieram.
Ty, modyfikację to mi zostaw.
Nie.
Modyfikacja, ci mówiłem, będzie przeze mnie odbierana. A gdzie z tą przyczepą?
A ja już odebrałem.
A, już odebrałeś? Okej.
Oczywiście, że nie.
Nie, ja z tą przyczepą gdzieś muszę zmajstrować.
Przecież cały czas stoi. Modification.
Kiedy ja mam tu pojeżdżać? A dobra, może tędy gdzieś jakoś polecimy. Tu się może przebijmy. Tu na asfalt se wlecimy. I tu gdzieś tą przyczepę sprzedamy, a potem na stację po drugą przyczepę popojeżdżamy. Dobra, a ty dojechałeś? Nie, nie dojechałeś, bo bym miał ten.
Dojechałem.
Kiedy?
Teraz.
A gdzie jest dla mnie tutaj informowanie, że zostało zadanie?
Nie wiem.
O, jest! Jest! Ja już to akceptuję. I ciebie, bananku, tam y, z powrotem do punktu wyjścia zapraszam.
A gdzie jest punkt wyjścia?
No tam, gdzie startowaliśmy, bo przyczepę trzeba sprzedać. Albo, na, albo gdzieś, gdzie przyczepę sprzedamy. Gdzieś, gdzie przyczepę sprzedać radę da, bo ta przyczepa już niepotrzebna.
Ja tą mapę znam na pamięć.
No w sumie przed chwilą byłeś na jakimś punkcie ze, z przyczepami, nie?
No, ale ja jadę tam, gdzie ty jesteś.
No ja też, ja też tam akurat ja. Także możemy się tam spotkać wspólnie, e, jakby to powiedzieć, się z widzami pożegnamy. Ten odcinek pozakończamy.
A ja tu nie mogę wykręcić. Nie mogę tu wykręcić.
Myślę, że to będzie taka nasza baza wypadowa, bo z tamtego punktu e, właśnie często odcinki zaczynamy, nie?
Tak.
No, dość często. No, dolecimy z tą przyczepką, od razu sobie te wszystkie auta mm, zatankujemy. I oczywiście za chwilę następny odcinek dla was majstrujemy. Pięknie bokiem, pięknie bokiem tu wlatuje. Pięknie te zakręty pokonuje. Tu normalnie bestia jest nie byle jaka. Ło.
<clears throat> Tylko teraz ja biorę jakiś pojazd z hajem, bo teraz ja ci pokażę, jak się jeździ hajem i zobaczysz, jak szybko będę pracował.
Ło. Ło. A, jak się, no to, e, powiem ci tak, następne spotkanie już jest zaplanowane i tym razem ty będziesz miał krótsze pojeżdżanie. To tak spoilerowo, całkiem prosto zawodowo. I teraz boczkiem, boczkiem.
A ja mam dłuższą drogę, tylko żebym miał haja. O, Tatrynka się zakopała.
Znaczy, no się zamie- się znowu zamienimy samochodami, nie?
Kurde.
Tak jak co odcinek.
E, bo się zakopał.
Co, Tatra się zakopała?
Zakopało się. Hmm?
Oła! Poszedł amortyzator. Ty, ta czaczepa jak lata. Jaka wściekła.
Dam radę.
Wow, wow, bokiem. Boczkiem z boczkiem, boczkiem z boczkiem. Cyk. O, bananek, bo wieczór już za chwilę mamy.
Dawaj, przez noc jedziemy.
A gdzie ty chcesz po nocy jeżdżać?
Przecież widziałeś.
Ale gdzie ty chcesz jechać? Zatankuj.
Nigdzie.
Z cysterny do Tuza. Zatankuj. I do Flitstara.
Tu za do cysterny spuszczasz? <laughs>
Tak, no zanim ją sprzedam, to jeszcze wiesz, jeszcze ściągnę z niej paliwa.
Ale nie, z tuza do, do naczepy. Do przyczepy.
A, z Tuza do przyczepy, tak.
<laughs> Ściągasz.
Dobra, miejsce ci zrobiłem, koło mnie tutaj zaparkujesz.
Spuszczasz.
I od razu cię też zatankuję. W sumie poczekaj.
Już na główną wyjechałem. Mam trzysta metrów.
Jaki ja w ogóle mam stan konta, bo tam kurde trochę ostatnio...
Ej, tu nie ma takich widoków jak na Amurze.
Aj tam będziesz teraz mi tu amurował.
No bo Amur jest przepiękny.
Aj tam, aj tam. Ty specjalnie mi tak, ty specjalnie mi tak mówisz, bo, bo mnie tam chcesz zaprosić i w ogóle mnie nakłaniasz, żebym tam zaczął grać i nagrywać, nie? To ja wiem.
Ale najpierw musisz być u mnie. <laughs>
Nie, aha, najpierw u ciebie, a potem u siebie?
Tak.
Dobrze, bo zanim ja będę u siebie, to jeszcze ze dwa lata miną. To to, co byłem u ciebie, to już zapomnę dawno, że tam co tam było i będę miał znowu pierwsze wrażenie.
Tak.
Niech będzie na mapę spoglądanie. O, jest bananek już tutaj z nami. Jest bananek z nami. Ale tu ma halogeny.
Coś ty włączył?
Światełka.
W czym? Ja cię nawet nie widzę.
Tusku.
<laughs> I co taki power ma?
Oła. No stójcie, zatankuję od razu. A mogłeś tu w pole wjechać, bo się przesiądę tylko do auta i ten. No ma taki power, zobacz, ten nie ma tyle, weź włącz. A nie, też ma. Też ma. Zatankuj, cysterna. O, wyjechałeś mi z pola.
No wiem, bo chciałeś, żebym zajechał.
No, bo, bo ja się przesiądę, zaraz te przyczepy posprzedaję, do Tatry tankujemy.
I oczywiście za odcinek dziękujemy. W tym momencie kończymy to nagranie. Już w tym momencie zapraszamy na kolejne spotkanie.
Tak.
Tobie, Bananek, tak, tak, tobie, Bananek, dziękuję za pomaganie i zagranie.
Tak. Wiem. No wiem.
No, wiem. A wam, widzom, dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne spotkanie.
No.
Bananek, skocz tam do tego Flatstara, Fleetstara czy Flastara, czy jakby się, czy jakby się to nie nazywało.
Plastara. Patrz, patrz, patrz. Dla, dla tych, co oglądają do końca. Zakręcę bączka.
Tak? Ja teraz przy tym budynku to nie zobaczę, nie? Bo mi tutaj kamera, kamera świruje.
No, tu się nie da.
Poczekaj, za chwilę przyczepę sprzedam i odjadę.
Ale tu się nie da. Na łańcuszkach się tak nie da.
A, widzisz. No sliki, sliki niestety w garażu zostawiłem. No nie, ten budynek to mi nie pozwoli. O, trochę pozwoli. Ale się, kurde, tobie w głowie pierdoli.
Bardziej się nie da.